Ściągasz buty?
Do kogo mówisz? Do mnie?
No?
Czy do widzów?
<laughs> Może widzowie też potrzebują ściągnąć buty. Ja ściągnęłam, bo jesteśmy na plaży, więc uwielbiam się uziemiać. Daj, potrzymam, żebyś ściągnął buty. Nie będziesz szedł w adidasach. Wiem, zaraz cię nagram. Co ty myślisz, że od razu? Paweł ściąga buty. No, plecaczek dzisiaj wziąłeś?
Dobra. Teraz możemy iść. Co my tutaj robimy, co? Powiedz, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Turcji, w Alanii, na plaży.
Jesteśmy. A dlaczego tutaj jesteśmy?
Jesteśmy dlatego, że przekonanie, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze.
Że mamy przekonanie.
Mamy przekonanie, że obfitość należy się każdemu. Mamy przekonanie, że warto odpoczywać w różnych miejscach, nie tylko w domu. E, dlatego no, pozwalamy sobie na wyjazdy raz na jakiś czas, czyli średnio raz na kwartał, raz na pół roku, w zależności od okoliczności <laughs> po prostu naszych wewnętrznych.
Luksus. Dokładnie. I zwiększamy częstotliwość. Generalnie rzecz biorąc, bo docelowo jest zrobić tak, tak się zsynchronizować z rzeczywistością, żeby nasze życie było po prostu ży- życiem marzeń. A my kochamy takie życie, kochamy być w pięknych miejscach. I właśnie mamy takie przekonanie. Dzisiejszy film będzie właśnie o przekonaniach, bo przekonania to jest, nie wiem czy wiesz, to jest fundament naszego istnienia, psychicznego istnienia w naszej rzeczywistości.
No,
Jakie przekonania?
takie życie.
Takie życie.
Dokładnie tak, dlatego e, przekonania temat rzeka, ale postaramy się tutaj w jak najkrótszym e, skrócie opowiedzieć, co to jest w ogóle przekonania. E, przeko- przekonania, przekonania to jest w ogóle mój ulubiony temat.
No to mów, co to jest przekonanie?
Ja od dawna pracuję z przekonaniami, się pochylam nad przekonaniami.
No to prze- przekonajmy się.
Przekonania, Przekonania to są nasze wewnętrzne wdruki, to są nasze programy, które weszły do naszej podświadomości do siódmego, ósmego roku życia. Czyli to jest tak, że w momencie, kiedy się rodzimy, jesteśmy czystą, niezapisaną kartkę, kartką i wszystko, wszystko chłoniemy jak gąbkę.
Tabula rasa.
Czyli w momencie, kiedy masz siedem osiem lat, tak naprawdę nie masz nadświadomości, świadomości jest tylko podświadomość. I wszystko, co ktoś ci powie, jesteś ładny, jesteś głupi, nie potrafisz, nie można, wszystko, ty nie wiesz, nie potrafisz odróżnić, co jest żartem, a co nie, co jest prawdą, a co fałszem i wszystko chłoniemy jak gąbka. No i jesteśmy przez te nasze wdruki stworzeni. No i tak żyjemy.
No tak, bo tutaj można powiedzieć, to jest taka analogia. To jest, zaraz, uciekłem z kadru. Przepraszam bardzo za mój profesjonalizm. A zresztą nie będę przepraszał, bo to jest taka analogia jak do komputera, tak? Czyli jak tak o, kupujesz komputer yy, i składasz go. Kupujesz tam kartę sieciową, kupujesz pamięć RAM, kupujesz wszystko to, co jest potrzebne, co jest w środku w bebechach w komputerze, no nie? No ale co potrzebujesz? System operacyjny, potrzebujesz yy, oprogramowanie i wgrywasz różne programy, te, które ci pasują, albo chcesz, żeby ten komputer właśnie działał w taki, a nie inny sposób. Tak samo jest z nami, jest z dziećmi, jest z, ze społeczeństwem, z ludźmi. Wszyscy są non-stop cały czas programowani. Dlatego uważaj, ja powiem króciutko, bo nie będę się rozgadywał. Uważaj, co wkładasz do swojej głowy, bo zostanie to na całe życie. Naprawdę.
No tak, tylko że
I nigdy nie bierz niczego za prawdę. To, co ci mówią, nigdy nie bierz tego za prawdę, bo to, co ja do ciebie teraz mówię, to jest moja prawda. To jest moje postrzeganie rzeczywistości przez filtr moich właśnie przekonań, moich doświadczeń, tego, co ja się dowiedziałem, co ja czuję, co ja myślę.
druku.
I to jest moje. I ty powinieneś teraz sobie pomyśleć, no nie, nad tym, co ja mówię i wyrazić, wyrobić swoją opinię, swoje zdanie na ten temat poprzez yy, sprawdzenie tego, jak to działa u ciebie po prostu, bo każdy jest swoim wszechświatem i nigdy nie wolno niczego brać za prawdę, nawet choćby to był, nie wiem, Budda, Jezus czy ktoś, to też był zwykły facet, nie? Nie daj sobie wmówić, że to był jakiś ktoś nadprzyrodzony, bo tak po prostu nie było. To są wszystko programy. Zostałeś zaprogramowany, uwarunkowany i,
W dzieciństwie bardzo, bardzo, bardzo ważne jest, żeby to podkreślić.
i proces cały czas trwa i nigdy się nie zakończy. I radzę ci, jeżeli ty uważasz, że już się zakończyło, to, no to jesteś w błędzie, bo non-stop trzeba cały czas do samego końca się uczyć, no bo na tym polega życie, żeby się uczyć i ulepszać się. O!
Tak, przekonanie. Wracamy do tematu przekonań.
A co, ja nie byłem przy przekonaniach?
Byłeś przy przekonaniach, tylko tak naprawdę powiedziałeś o systemie, o systemie operacyjnym, bo jest, jesteśmy komputerem, tak?
No. No dobra, teraz słuchajcie specjalistki.
Ale na system operacyjny mamy często wpływ, bo możesz sobie zrobić Windowsa, jeszcze nie znam się na tym, dużo innych.
A przekonania to są te wdruki, na które nie mamy wpływ, wpływu. To są przekonania, które nam włożyli rodzice, dziadkowie, otoczenie, szkoła. I tak naprawdę my nie mieliśmy na to wpływu, gdzie się wychowywaliśmy, gdzie się urodziliśmy.
Nie mieliśmy wpływu, co nam zostało wkładane do głowy, ale mamy wpływ na to później, co z tym zrobimy.
No my mamy wielki wpływ, tylko trzeba sobie uświadomić w ogóle, co jest.
Tak. Przekonania możemy zmienić.
No dokładnie, tylko przekonanie to są te wdruki.
Po prostu.
Popatrzcie, w momencie, kiedy bardzo proste jest latanie samolotem, jeżeli ktoś ma przekonanie, że sama, latanie samolotem jest cudowne, że latanie samolotem jest fajne, to po prostu siedzi w tym samolocie i o...
Ekscytujące. Nie możesz się doczekać tego lądowania, tych turbulencji, jest świetnie.
Nie, no na przykład patrzysz przez te widoki, podziwiasz przez okienko takie malutkie, a inna osoba, która ma przekonanie, że ona bardzo boi się latania samolotem, to co ona? Cały lot jest spięta.
Tak.
I to jest przekonanie, czyli w momencie, kiedy ty masz przekonanie, że nie stać cię na taką podróż jak my do Turcji, jest dobra informacja, tak naprawdę
Tak, ale skąd ta osoba ma przekonanie, że ten lot jest niebezpieczny? Może to przez cały czas mówiła jej przyjaciółka. I to, no.
mama, tato, nie wiem, naczytała się jakichś fejków w internecie.
I warto się nad tym zastanowić, skąd ty masz tą myśl. Czy ona jest tobie wszczepiona przez kogoś, ten lęk? Czy po prostu sama sobie wyrobiłaś, sam sobie wyrobiłeś to przekonanie? Fałszywe zresztą.
No dokładnie, czyli w momencie, kiedy mamy jakieś przekonania, najważniejszą rzeczą jest sobie uświadomić, okej, przecież to nie jest moje przekonanie, ja nigdy nie leciałam samolotem i ja nie wiem, co się z tym wiąże. No właśnie, ale boję się. No to teraz najważniejsza rzecz, uświadomić sobie, że mam tylko takie przekonanie, czyli że boję się i powiedzieć, a i powiedzieć, to nie jest moje, okej, to nie jest moja myśl i to przekonanie mogę zmienić poprzez pracę, nowe, wgranie nowego programu.
Taką myśl, która jest iluzją.
To jest trochę tak, praca z przekonaniami, że ty masz wgraną pieczątkę, tak jak pani na poczcie, słuchajcie, daje pieczątki, ty masz wgrane przekonanie, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, tak?
Tak.
Całe życie mama ci powtarzała, nie ma pieniędzy, nie kupimy ci, nie kupimy ci tych spodni, nie pojedziesz na ten urlop, po bracie musisz nosić.
Nie stać mnie. No. Nie, nie, tak.
Czyli to są taka, takie pieczątki, jak jesteś dorosłym człowiekiem, ty sobie nawet nie uświadamiasz, że masz życie takie, jakie masz, dlatego, że masz takie przekonania, że zarabiasz dużo pieniędzy, ale i tak tych pieniędzy nie masz, no bo, całe, bo masz przekonanie, że ja ich nie mam. I w momencie, kiedy sobie uświadomisz, to co musisz zrobić? Twoim zadaniem jest przeprogramować podświadomość. Ja to nazywam wbić nowe pieczątki, czyli ty musisz poprzez różne narzędzie, najprostszym narzędziem do zmiany przekonań są manifestacje, tak zwane afirmacje, czyli ty musisz przeprogramować ten umysł poprzez powtarzanie tej prawdy, którą chcesz, żeby była, czyli musisz dać nowe pieczątki. Musisz powklejać Nowe wdruki powkładać do swojej podświadomości.
Dokładnie, na siłę, na siłę. To jest po angielsku fake it until you make it. Czyli tak długo siebie sam świadomie oszukuj, aż te oszustwo stanie się twoją prawdą, ale to jest pozytywne oszustwo, bo ty po prostu wychodzisz z błędu. Właśnie ty byłeś w fałsze, fałszu.
Nie twoim.
Nie twoim, tak. Albo twoim, tylko że po prostu no jakby nieprawdziwym, no bo przekonania, one tak długo istnieją, dopóki ty sam w nie wierzysz.
I nie uświadomisz sobie, że one są, że możesz je zmienić. Ja chcę powiedzieć jedną rzecz o podświadomości, że podświadomość tak naprawdę jest y, głupia. Podświadomość nie wie, co jest prawdą, a co jest fałszem. Czyli
Znaczy ona nawet nie jest głupia, bo ona to jest po prostu zasób in- informacji, które masz w środku, zgromadziłeś przez całe swoje życie.
Dokładnie, ale ona nie wie, co jest prawdą, a co fałszem. Pewnie nieraz słyszałeś takie powiedzenie, że tysiąc razy powtórze, powtórzone, powtórzone kłamstwo staje się twoją prawdą. I właśnie zmiana przekonań polega na tym, te nowe pieczątki, że ty musisz powkładać, poopowiadać, te, przekonać swoją podświadomość poprzez powtarzanie tego, co chcesz, żeby było twoją prawdą. No i wtedy to się zadzieje w twoim życiu realnym. Będziesz to widzieć, bo teraz widzisz to, co mówiono do ciebie przez całe życie wcześniej, ale nieraz słyszałeś, że to ty kreujesz swoją rzeczywistość, że ty masz, możesz kreować swoją rzeczywistość. Na czym polega kreacja rzeczywistości? Na tym, że ty możesz zmienić swoje przekonanie i żyć życiem takim, jakim chcesz.
Tylko trzeba to sobie uświadomić, trzeba wziąć odpowiedzialność za siebie, zrozumieć, że wszystko to, co jest w twoim życiu do tej pory, to tak naprawdę były tylko i wyłącznie twoje decyzje, podjęte i niepodjęte, bo podjęte i niepodjęte decyzje są zawsze decyzjami. Czas płynie, my żyjemy i albo żyjemy według własnych zasad, albo się wpasowujemy w system, który już ma przygotowany zestaw czego? Przekonań dla ciebie, jak ty masz myśleć. Idziesz do szkoły, tak? Jesteś dzieckiem w Polsce. Czy system edukacji w Polsce jest idealny, czy nie? On ciebie uczy, jak myśleć, czy co ty masz myśleć? No raczej co ty masz myśleć. W Stanach Zjednoczonych co próbują w systemie edukacyjnym u dzieci zrobić? Wydobyć co? Talenty. A w Polsce? No niestety, każdy ma być dobry z matematyki, każdy ma być dobry z fizyki, każdy ma być dobry z polskiego.
Kreatywność. Mhm.
Każdemu się podkreśla wszystkie błędy na czerwono, a nie podkreśla się na zielono ich talentów i zalet.
Dobrych stron.
Dokładnie, dlatego naszym przekonaniem jest co?
Moim przekon-
Żeby odrzucić te przekonania.
Znaczy moim przekonaniem największym jest to, że to, co ja sobie wymyślę, słuchajcie, to ja mogę to w życiu zmanifestować. Jedna najważniejsza rzecz to, że ja naprawdę potrafię świetnie manifestować i powiem Wam krótki, krótki przykład z, z wyjazdu do, tutaj do Turcji. Wiem, że w Turcji są fajne masaże i przed wyjazdem mówię do Pawła, wiesz, jak będziemy w Turcji, to pójdziemy na masaż. No i przyjeżdżamy tutaj, bukujemy się w hotelu, a pan daje nam karteczkę, że w naszym pakiecie jest darmowy masaż.
piętnastominutowy.
piętnastominutowy darmowy masaż. Słuchajcie, manifestacja. Po prostu tylko powiedziałam, a wszechświat zadbał o to, żebym to miała.
Tak.
I to jest niesamowite.
Złożyłaś zamówienie u kelnera, a kelner ci to przyniósł, czyli wszechświat jest kelnerem, ty składasz zamówienia, bo po prostu masz przekonanie, że wszechświat działa, na, spiskuje na twoją korzyść, tak jak już mówiłem kiedyś wcześniej, i tego się trzymaj.
Tak, złożyłam zamówienie.
Naprawdę.
Ale kiedy to działa, Paweł? Działa wtedy, kiedy puszczamy do wszechświata bez takiej presji. Ja się nie zastanawiałam nad tym, że Jezu, koniecznie przyjedziemy, musi być masaż. Po prostu raz powiedziałam.
Tak.
I to chodzi o to w manifestacji, właśnie też w zmianie tych naszych wewnętrznych przekonań, żeby to robić z lekkością, bo zmiana przekonań powinna być z lekkością. Nie jest sposobem powtarzać robotycznie afirmacje. Ty musisz wejść na odpowiedni poziom energetyczny, żeby to wszystko do siebie przyciągnąć. Czyli jeżeli chcesz mieć pieniądze, to też musisz być na takim poziomie wibracyjnym obfitości, bo jeżeli jesteś w braku i myślisz, tak, co oni gadają, Turcja, nie stać mnie, każdego stać, słuchajcie, każdego stać.
Proaktywnym. No, dobra, i przestaniesz oglądać ten film, mówisz, o, pie-, pierdolą za przeproszeniem głupoty, no nie, tak nie jest, o co oni mogą i dlaczego oni tak mówią i w ogóle to jest nieprawda. Odkładasz y, telefon, powiedzmy, i idziesz sobie na fajkę zajarać. No widzisz, to jest twoje życie, twoja prawda, twoje wybory, no nie? Czy palenie papierosów jest dla ciebie dobre? Czy picie piwa jest dla ciebie dobre w nadmiarze, powiedzmy? Czy robienie innych rzeczy, na przykład siedzenie na dupie przez cały dzień, nie ruszając się, a mogłaś sobie pójść na spacer, po prostu poruszać się, zadbać o, o siebie, czy to jest dobre? Trzeba się zastanowić nad sobą, trzeba mieć refleksję, trzeba mieć przekon-.
Ale to, Paweł, to nie jest kwestia dobre.
Ja wiem, bo nie ma...
Przekonanie, może jest takie przekonanie.
Tak, owszem, no ale...
Może jest tak ktoś uwarunkowany, że nie umie inaczej.
No ale uwarunkowanie to są wszystko przekonania.
Tak.
To jest wszystko to, co robimy, to, co myślimy o sobie, o tym, co możemy, jak żyjemy i w jakim środowisku się wychowujemy. To są wszystko przekonania, to są wszystko programy wdrukowane, nam włożone po prostu przez rzeczywistość, która nas otacza, a naszym dorosłym życiem, jeżeli już masz dowód i powiedzmy czterdzieści lat i bagaż doświadczeń, to podejrzewam, warto jest się w końcu nad sobą zastanowić, co tak naprawdę nie ma porażek. Nie ma porażek, to są wszystko lekcje i anioły, które były i one ci non-stop podpowiadały, jak nie robić.
Po prostu. Nie ma porażek, to są wszystko lekcje, wszystko jest pozytywne.
Ale pa-
Każda porażka, nawet najgorsza, jest najbardziej pozytywną rzeczą dla ciebie.
I to, co teraz mówisz, że osoby, które mają bogaty mindset, osoby, które pracują z przekonaniami, ze swoimi myślami, to właśnie wiedzą, że każda rzecz, która nas spotkała, to nie jest tragedia, <clears throat> tylko to jest, próbują przekuć to na swoją korzyść, wyciągając z tego lekcje, nie obwiniają wszystkich dookoła. To jest jeden z elementów bo osoby, która ma taki fajny, wysoki mindset osoby bogatej.
Tak.
Ale wiecie, wszystko jest po coś.
Wszystko jest po coś.
My się zastanawialiśmy, czy mamy nakręcić dla Was tutaj film, czy ktoś nie uzna, że my się chwalimy.
No.
To nie chodzi o chwalenie, to chodzi o to, żebyście zrozumieli, że w momencie, kiedy przeprogramujecie, bo my to zmieniliśmy.
Nie.
Naprawdę, my tak kiedyś nie żyliśmy, nie mieliśmy, e, nie dawaliśmy sobie w ogóle pozwolenia, nie mieliśmy takiego przekonania, że możemy jeździć na urlop parę razy w roku. Jak nasza córka powiedziała, to są od września nasze czwarte wakacje. Byliśmy w Kapadocji, lecieliśmy balonem, później byliśmy na Malcie w grudniu, później byliśmy w maju w Dubaju i teraz jesteśmy tutaj w Turcji. Można? Można, tylko mamy przekonanie, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze. Mamy przekonanie, że mamy pieniądze, bo pamiętaj, jak masz cel, to te pieniądze zawsze się znajdą.
Znajdą. A znajdą się tylko i wyłącznie dlatego, że ty na przykład możesz sobie pomyśleć, a dobra, y, wy macie pieniądze, to wy sobie możecie podróżować, a ja jednak nie. Nie, to jest początek twojej drogi, żeby się zastanowić, co ja mogę zmienić w swoim życiu, żeby dotrzeć do tych pieniędzy. A tych pieniędzy nie trzeba aż tak dużo. To nie są miliony, to nie są setki tysięcy złotych czy coś. To są tysiące złotych, które często ludzie przepalają chociażby na te fajki. Pomyśl sobie, ty i twój mąż, albo twoja żona razem w dwójkę i jeszcze dorosły syn, który w domu siedzi, bo ma przekonania wdrukowane od was, nie może sobie poradzić w życiu, w trójkę palicie papierosy. Ile pieniędzy idzie rocznie na fajki? To byście mieli po prostu już takie wakacje w Turcji albo i w Dubaju. Można znaleźć, naprawdę można znaleźć. Tylko trzeba usiąść, pomyśleć, znaleźć przede wszystkim narzędzia, tak Asia?
Ale wiesz,
Bo są narzędzia.
wiesz to narzędzia, ale tak, ja zaraz o tym powiem, ale wrócę jeszcze do jednego. Przekonanie, jakie mam przekonanie, że mi się wydaje, że mnie nie stać, czyli jestem niewystarczająca, jestem niekompletny, dlaczego mnie nie stać?
Chodź, ja mam przekonanie, że tam będzie ładny widok.
E, więc to o to chodzi, jakie masz przekonania. Jeżeli nie wiesz, jak pracować z przekonaniem, zapraszam Cię, zapisz się na bezpłatną konsultację ze mną.
Albo ze mną.
E, to powiem Ci, jak pracować z przekonaniami.
Chcesz ze mną?
Podam Ci kili-, kilka prostych narzędzi, Ty sobie sam wybierzesz, jakie narzędzie jest dla Ciebie akuratne i najlepsze, bo to trzeba znaleźć dla siebie narzędzie. Pamiętaj, że takie typowe afirmacje, typowo robotyczne, one nic nie dają. Ty musisz się dostosować do tej energii, bo wszystko jest energią, pieniądze są energią, my jesteśmy energią, wszystko jest energią.
Tak. Asi chodzi o to, że to jest coś w stylu na przykład siedzisz i cały czas mówisz Boże daj mi, do Boże daj mi, albo mantry, no nie?
Tak.
Siedzisz i powtarzasz te mantry, powtarzasz te mantry I w ogóle, no co one ci dadzą? One ci jedynie dadzą to, że ty się nauczysz po prostu siedzieć i mówić mantry. A to trzeba po prostu sobie jasno i przed sobą po prostu pewne rzeczy zaplanować i poprzez spokojny, poprzez spokój i cierpliwość w konsekwentny sposób dochodzić do tych swoich celów w swoim życiu na miarę swoich możliwości, bo ten czas tak i tak minie. Po prostu. Trzeba być proaktywnym. Tak jak powiedział Fryderyk, teraz sobie przypomniałem, to jest bardzo ważne.
Czyli działanie.
Biedę masz za darmo. Za darmo masz biedę. Dostałeś za darmo, wiesz co jeszcze? Dostałeś za darmo swoje ciało zdolne do robienia różnych rzeczy na świecie. Dostałeś za darmo intelekt i rozum, z którego trzeba skorzystać. Właśnie posłuchać nas, tej nienormalnej pary, żeby się dowiedzieć, że są narzędzia, które mogą sprawić, wcale nie muszą, to od ciebie zależy, od twojej decyzji, że twoje życie się zmieni. Nie dzisiaj, nie jutro, życzę ci jak najszybciej, żeby to się stało, ale te, to wszystko się może zmienić na przykład za rok, za dwa, za trzy, za cztery, za pięć. Daj sobie pięć lat, ten czas tak i tak minie, ale postanów, że ty kupisz jakieś szkolenie, że ty sobie kupisz pięć książek, że ty codziennie rano będziesz wcześniej wstawać, że oglądniesz wszystkie odcinki od, od pierwszego do ostatniego nienormalnej pary, dasz komentarz, dasz lajka do góry, umówisz się z Asią na konsultację.
Tak, zapraszam Cię, bo tak jak Paweł powiedział, przekonania, czyli wdruki, my musimy je zmienić. Musimy je zmienić za pomocą odpowiednich narzędzi. Czy narzędzia są proste? Bardzo proste, ale to wymaga systematycznej pracy i działania, bo tak naprawdę bogactwo jest stanem umysłu. Jeżeli Ty urodziłeś się z stanem umysłu biedy, to tak naprawdę jesteś w braku, a brak przyciąga brak. Ja mówię o tej energii. Czyli w momencie, kiedy ja wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze, na obfitość, to w momencie, kiedy przychodzi pomysł wyjazdu, to pieniądze się zawsze znajdują, ale nie pod ziemią, tylko to jest poprzez działanie, które wykonujemy.
Przekonania oddzielają nas od rzeczywistości, bo my poprzez przekonanie, jeżeli mamy przekonania zwichrowane, one, my widzimy rzeczywistość przekłamaną przez właśnie filtr naszych przekonań, a nie widzimy często rzeczywistości takiej, jaką ona, jaką ona jest po prostu.
Tak zwane różowe okulary. Rzeczywistość, czyli tak naprawdę przekonania, możemy podzielić na dwa rodzaje. Przekonania wspierające i niewspierające. Te wszystkie wspierające przekonania zostawiamy, czyli tak naprawdę, że, że jestem wystarczająca, że jestem inteligentny, że jestem zaradna, to są wspierające. Ale te wszystkie niewspierające przekonania, które sobie dzisiaj uświadamiasz, czyli nie zasługuję, nie mogę, nie mam czasu, nie mam pieniędzy, to je trzeba zmienić.
Dlatego nie wiesz jak, zapisz się na konsultację, krótka, dwudziestominutowa rozmowa, dużo Ci da. Myślę, że pom-, pozwoli Ci rozjaśnić, rozmyć to, co teraz masz w głowie na temat przekonań, bo może nie wiesz, czemu jesteś w takim miejscu. No właśnie, a ja Ci powiem, bo masz niewspierające przekonania, które Cię ukształtowały w życiu.
Teraz powiem Ci też między innymi, dlaczego żeśmy zdecydowali, że będzie odcinek tutaj właśnie o przekonaniach. Dlatego, że przekonania są tak strasznie ważne, bardzo ważne są, bo przekonania w gruncie rzeczy dzielą ludzi, one dzielą cały świat. Popatrz, co się teraz dzieje obecnie na świecie, co robi jeden, co robi z drugim, co zrzuca na siebie z nieba. Wszystko idzie w złym kierunku. Nie zrozum mnie źle, to nie chodzi o to, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, tylko że ludzie, którzy mają przekonania religijne różne, tak, oni wykorzystują po prostu te jako narzędzie zwykłych ludzi, którzy właśnie nie potrafią myśleć samodzielnie, podłączają się pod ich ideę do nienawiści między sobą, do walczenia między sobą. To są wszystko te fałszywe przekonania. Trzeba otworzyć oczy, je wszystkie odrzucić, popatrzeć na to, co jest faktycznie tu i teraz, bo to jest tylko i wyłącznie prawda, która istnieje. Prawda to jesteś ty, prawda to jest to, gdzie ty jesteś, prawda to jest twoja córka, twój syn, twój mąż, którego możesz dotknąć, prawda to jest twoja praca, prawda to jest ta chwila, w której jesteś, a reszta się nie liczy.
Właśnie, możesz go dotknąć.
To, co było wczoraj, to, co będzie jutro, to jest tylko iluzja.
Ale i...
Liczy się tu i teraz i to, co ty myślisz na ten tera- temat, jakie masz przekonania.
Ale wszystko jest stan umysłu, czyli w momencie, kiedy m-, widzisz, że nie jesteś w miejscu, w którym chcesz być, to czyli musisz zmienić stan umysłu, musisz zmienić swoje przekonania.
Dobra, wracamy.
Tak.
Najwyżej podzielę ten film na dwie części, bo mam takie przekonanie, ała, że to będzie hit viral w internecie.
Dokładnie tak. Także ja myślę, że temat, y, przekonań mamy chyba już zamknięty, bo o przekonaniach mogliby, byśmy mogli mówić dużo. E, chyba że podzielisz to na dwie części. Ja bym chciała,
No, jeżeli potrzebujesz więcej mówić, to mów, a jak nie, no to możemy nowy temat i będzie nowy odcinek.
ja bym chciała, ja bym, i, ja bym chciała powiedzieć, to będzie trochę nowy temat, e, przekonania finansowe.
Będą dwa odcinki. Okej. Dobra, poczekaj, to zaczynamy na nowo.
To idźmy na górę, dobra? Wejdźmy tutaj na spokojnie sobie. Okej.
Dobra, to zaczniemy tak o. O, cześć Asia. Dawno żeśmy się nie widzieli.
Cześć! Nie widzieliśmy się dawno.
W, <laughs> w tym, gdzie ty jesteś?